W tym odcinku sprawdzimy, jak polscy politycy mówią po angielsku. Jest to już trzeci odcinek z tej serii. Jeśli jeszcze nie widziałeś dwóch poprzednich, to po obejrzeniu tego zachęcam Cię do obejrzenia. Linki znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. Przypomnę krótko najważniejsze zasady. W każdym odcinku oceniam 5 osób i oceniam je w czterech kategoriach od 1 do 10. Te kategorie to wymowa, słownictwo, poprawność językowa i płynność wypowiedzi. I ogólna ocena jest średnią tych czterech kategorii. Oczywiście oceniam tylko umiejętności językowe, nie oceniam poglądów. W tym odcinku zobaczysz tylko fragmenty nagrań, które analizowałem. Pierwszym politykiem w dzisiejszym odcinku jest Krzysztof Bosak.
We are quite critical towards the propaganda that we had in public media during Law and Justice government. In fact, we were not invited because we were political competitors to Law and Justice Party, but we are also critical towards this decision of new government. Law and Justice traditionally was a very pro-Israeli party, but since conflicts in 2018, they stepped back a little and they try to be a little bit more neutral. We believe that every citizen should be safe, should be secured by the state institutions. Every citizen should have the same rights and freedom, but under Polish constitution it's completely clear that the marriage is a union of men and women. We have, I think that we have maybe 30 years more to learn on your experience, but the direction is quite similar, unfortunately. And right-wing forces in Poland are not so strong. A majority of these legal immigrants is from Ukraine. It's more than 1 million for now, and it is increasing, and nobody counts it because we have open borders with Ukraine, and whole political class in Poland supported it. We were maybe the only one who were against. If this is true, I will be very happy. <laughs> I think that hard work should be beneficial. This is our ideal in Confederation. Polish people are open, naturally open. This is our culture, that we are rather open to foreign people. We would like to show hospitality always. And we don't know too much about experience of multiculturalism in Sweden, in Germany, in England, because Polish media, whether they are right-wing or left-wing, do not write about it. We support safety for everybody, but also we don't want any hate speech law, because we know that it is restricting freedom of speech and it means leftist censorship.
Na pewno jest to dobry, zadowalający poziom angielskiego. Krzysztof Bosak nie używa bardzo zaawansowanego słownictwa, wypowiada się raczej w dość prosty sposób. Zdarzają mu się błędy gramatyczne, ale raczej są to drobne błędy, które nie utrudniają zrozumienia. Wypowiada się dość płynnie. Wymowę oceniam na 6,5, słownictwo na 6, poprawność na 7 i płynność na 7 i to daje łączną ocenę 6,63. Kolejna osoba to Magdalena Biejat. Niestety udało mi się znaleźć tylko jedno nagranie, ale myślę, że to wystarczy do oceny.
The scale of the propaganda was extremely bad, and I'm not referring even to the political opponents of the ruling party, but more to the normal people who were protesting the government. I myself was very involved in many protests of LGBTQ community, of women's rights activists. I am absolutely against letting any police raid any institutions. I think that it doesn't look well and it doesn't help. And I think that the problem now is that, and here I will agree with Mr. Bosak, which happens rarely, that we need a new bill and there is no trace of it yet.
Jest to na pewno bardzo dobry poziom angielskiego. Błędy, o ile się pojawiają, są bardzo nieliczne i prawie niezauważalne. Magdalena Biejat wypowiada się w płynny, logiczny i spójny sposób. Wymowę oceniam na 7, słownictwo na 7, poprawność na 8, płynność na 8 i to daje łączną ocenę 7,5. Zanim przejdę dalej, chciałbym zachęcić Cię do subskrybowania tego kanału. Jeśli uczysz się jakiegokolwiek języka obcego, na pewno będzie to bardzo dobra decyzja, bo regularnie publikuję tutaj wartościowe treści, które na pewno Ci w tej nauce pomogą. Politykiem numer 3 w dzisiejszym odcinku jest Patryk Jaki.
Thank you, Madam President. You are blocking funds for Poland because it believes that the constitution is higher than EU law. Meanwhile, many EU countries have done exactly the same. I call you to maintain seriousness of your office, but go to the point. Thank you very much for providing us, at last, definition of rule of law. In your interpretation, rule of law in Poland is violated by, first, adoption of the anti-terrorist law. People from your party were, for instance, in Poland, people from communist regime, Russia communist regime. And one of them today tried to say to us that, try to learn and try to say that he knows everything about democracy. In your interpretation, defending family law is harming rule of law.
And then we go to the conclusion. Everything which is not leftist is harming rule of law in your interpretation. That's why I need to ask you something. Did you even understand what is rule of law? More, what democracy is? And Commissioner, you said that the most important thing for you is to who spends honestly money. Really? Did you compare in your data Czechia and Poland? And this is the fundamental question. Who do you really block the funds? Do you know that the fundamental thing of democracy, on European values, is freedom of speech, freedom of express, and right to create political group, Christian political group, conservative political group?
Niestety źle się tego słucha. Patryk Jaki popełnia dużo błędów gramatycznych i kilka sobie nawet wypisałem. Powiedział na przykład The Poland. Myślę, że wiesz, że tak się nie mówi. Nasz kraj to po prostu Poland. Jest to błąd, który mnie osobiście bardzo drażni i niestety wiele osób ten błąd popełnia. Inny błąd to na przykład zdanie You are building a walls albo he know. Tutaj oczywiście brakuje S na końcu. To są takie bardzo, bardzo podstawowe błędy, ale niestety dość mocno zauważalne. Jeśli chodzi o wymowę, to na pewno wymaga dużej poprawy. Słychać wyraźny polski akcent. W wielu słowach akcent pada na niewłaściwą sylabę. Wypisałem sobie tutaj dwa przykłady. Na przykład Patryk Jaki mówi regime zamiast regime. Tutaj akcent pada na drugą sylabę w przeciwieństwie do języka polskiego. Albo mówi na przykład democracy zamiast democracy. I tutaj warto pamiętać o tym, że nawet jeżeli w języku angielskim i polskim jakieś słowa są bardzo do siebie podobne, to nie oznacza, że akcent będzie padał na tą samą sylabę, co w języku polskim. Bardzo często tak właśnie nie jest. Czasami trudno jest zrozumieć, jakie dokładnie słowo wypowiedział. Na przykład kiedy chciał powiedzieć for years, od lat, powiedział coś, co bardziej przypominało for ears. Albo mówi na przykład rule of law zamiast rule of law. Tam na końcu nie ma ł. Jeżeli wymówimy to z ł na końcu, to to oznacza low, czyli niski, a tutaj chodzi o prawo, czyli law. Tych błędów jest naprawdę bardzo dużo i Żeby zrozumieć wszystko, co Patryk Jaki chce powiedzieć po angielsku, trzeba się naprawdę mocno skupić. Moim zdaniem to nie jest poziom angielskiego pozwalający na swobodne przemawianie w tym języku. Myślę, że lepiej byłoby, gdyby Patryk Jaki mówił po polsku i korzystał z usług tłumacza. Oczywiście wszyscy europarlamentarzyści mają taką możliwość, a jeżeli już chce mówić po angielsku, to lepiej by było, gdyby czytał po prostu z kartki, wtedy na pewno dużo lepiej by się tego słuchało. Wymowę oceniam na 3, słownictwo na 5, poprawność na 4 i płynność na 5 i to daje ocenę 4,25. Kolejny polityk to Dominik Tarczyński.
And Poland is number one, Eurostat, it's your data, not ours, is number one as the safest place in Europe. So before you're going to judge us, before you're going to point us with your finger, maybe you should think about Sweden and the rapes on women by illegal migrants. Maybe you should focus on Germany, which is number one with all these crimes coming over from illegal migrants.
It's the same in America. Even if you have a visa and you're trying to enter US, you still might hear, no, you're not allowed. And there's no explanation. So legally, you have to apply. And legally, you're allowed to apply. And this is up to us if we agree to have you in Poland. That's number one.
Well, there's a difference between refugee and migrant, especially illegal migrant. As a lawyer, I'm trying to repeat it every single time for years now. They are not refugees, they are criminals. Those who are trying to cross the border illegally are criminals, and as a criminal should be deported, and there is no discussion about it.
For us, Christianity as identity, as our DNA, is very important. And our government has the right to say no. And no one will ever force us to take Muslims, Buddhists, non-believers in huge numbers.
Poland, this is real democracy, and this is not our data, this is Eurostat. Thank you.
Pod poprzednimi odcinkami z tej serii, ale też w różnych innych miejscach w internecie widziałem wiele komentarzy dotyczących tego, że Dominik Tarczyński mówi po angielsku jak native speaker, że mówi perfekcyjnie, że mówi najlepiej ze wszystkich polskich polityków. Ja z tym nie do końca się zgadzam. Na pewno mówi bardzo, bardzo dobrze, ale nie mówi jak native speaker. Myślę, że każdy, kto jest prawdziwym native speakerem angielskiego, to usłyszy, jednak troszeczkę mu do tego brakuje. Myślę, że to przekonanie, że mówi jak native speaker, wynika po prostu z tego, że robi dobre wrażenie, kiedy wypowiada się po angielsku, bo mówi bardzo płynnie i z dużą pewnością siebie, co jest oczywiście dużym plusem.
W internecie znalazłem taką informację, że Dominik Tarczyński wiele lat spędził w Wielkiej Brytanii, ale jednak mówi raczej z amerykańskim akcentem, choć też nie idealnym. W jednej wypowiedzi, kiedy mówił o tym, że mieszkał w Londynie, to akurat w tym jednym zdaniu nagle włączył mu się brytyjski akcent i to mnie trochę rozbawiło. Błędów tutaj w zasadzie nie ma, nie za bardzo mogę się do czegoś przyczepić. Wymowę oceniam na 8,5, słownictwo na 8,5, poprawność na 9 i płynność na 9 i to daje średnią 8,75. Został nam jeszcze jeden polityk, ale zanim pokażę Ci jego wypowiedzi, mam dla Ciebie prezent. Jest to darmowy kurs online ABC Poligloty, w którym znajdziesz podstawy niezbędne do rozpoczęcia nauki dowolnego języka obcego. Link do tego kursu znajdziesz w opisie pod filmem. Przypominam, że ten kurs jest całkowicie darmowy, więc warto dołączyć. Ostatnim politykiem w dzisiejszym odcinku jest Rafał Trzaskowski.
Well, I mean, Poland is safe. I mean, you see Warsaw just behind me, nothing changes. Of course, now today, everything's blocked because of the presidential <laughs> visit, but the life goes on. And thanks to President Biden and the American administration, we feel safe, thanks to ourselves as well. But thanks to the Ukrainians who are fighting for the stability of the transatlantic alliance, we're fighting for our values. I mean, we talk about democracy, the rule of law all the time. These guys are actually giving their lives for those values.
The dream scenario would be to use our know-how, to use our knowledge and actually support us to create the right networks in order to benchmark, in order to exchange experiences. And that's why we fight for direct access to EU money, because there's really an added value that we can bring to the table.
And what a relief I do not have to comment on European policy of the current government, because I'm the mayor of Warsaw, not the Minister of European Affairs anymore. It is a relief, I have to tell you. When it comes to the global challenges, of all the things that you are discussing here, security, questions of climate change, questions of innovation, Brexit, all of those issues actually concern us as mayors of the cities in Europe and global cities, which needs to actually face these challenges.
Tutaj oczywiście nie ma się do czego przyczepić, to jest podobna sytuacja jak z Radosławem Sikorskim. Rafał Trzaskowski nie robi żadnych błędów, używa zaawansowanego słownictwa, ma bardzo dobrą wymowę, wszystko jest tak, jak powinno. W ramach ciekawostki mogę Ci zdradzić, że kiedyś miałem okazję tłumaczyć go na konferencji prasowej w warszawskim ratuszu. Wtedy akurat mówił po polsku, ale byli tam też zagraniczni goście, dlatego potrzebny był tłumacz. Rafała Trzaskowskiego w każdej kategorii oceniam na 9 i to daje oczywiście średnią 9. I na pewno znajdą się osoby, które zapytają, a dlaczego nie 10? Nie dlatego, że coś jest nie tak, ale bardziej dlatego, że uważam, że przyznanie oceny takiej jak 10 oznaczałoby, że jest to perfekcyjny poziom i że tutaj niczego nie da się poprawić. A ja osobiście uważam, że coś takiego jak perfekcja w posługiwaniu się jakimkolwiek językiem nie istnieje, dlatego daję 9. To już wszystko w tym odcinku. Teraz możesz zobaczyć, jak wygląda ostateczny ranking i to nie jest ranking tylko tego odcinka, ale wszystkich dotychczasowych. Na razie jest to ostatni odcinek z tej serii, po części dlatego, że na razie nie planuję jej kontynuować, ale też dlatego, że po prostu brakuje mi materiału do analizy. Jeżeli nie widziałeś jeszcze poprzednich odcinków, to przypominam, że warto obejrzeć. I przypominam też, że warto subskrybować ten kanał, jeśli uczysz się jakiegokolwiek języka obcego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.